O, mamy samoloty transportowe. Tu jest ukraiński I Ł siedemdziesiąt sześć. To jest rumuński Spartan C dwadzieścia siedem włoskiej konstrukcji. Tu tyłem mamy węgierskiego An dwadzieścia sześć. Też u nas takie były, ale już zastąpiliśmy je. To jest czeska Kaza C dwieście dziewięćdziesiąt pięć hiszpańskiej produkcji. Dalej mamy dwa Herkulesy. Jest polski Herkules i jest Herkules rumuński. Może do polskiego sobie później wejdziemy, pooglądamy ze środka. O właśnie, mamy tutaj jeszcze raz I Ł siedemdziesiąt sześć M D, mamy napis na burcie. Kto cyrylicę umie trochę czytać. Piękny samolot. I dalej jest niespodzianka, mamy Oriona. Morski, patrolowy. Silniki to on ma chyba takie same jak Herkules. Dlatego trochę podobnie wygląda, tak.
Tylko że patrolowy zwalcza okręty podwodne.
Tak. I nawodne, i w ogóle patroluje, podgląda, podsłuchuje i tak dalej. O, jeszcze raz Orion. Kilka słów o tym samolocie. Samolot, który patrzymy, należy do Bundesmarine. I co ciekawostka, to jest samolot odkupiony. Niemcy go odkupili. Niemcy nie tylko kupują nowe samoloty, ale kupili samolot używany od Holendrów. Został zmodernizowany i będzie latał następne lata w Niemczech. Orion zastąpił tam Atlantika. Tu mamy wyrzutnię systemu Newa. To jest system Newa S C, czyli samobieżna cyfrowa.
Naszym zdaniem bardzo istotnych,
Ta wyrzutnia była początkowo niemobilna.
równie ważnych nie tylko dla pilotów,
A tutaj mamy umieszczoną na podwoziu, to jest pochodna podwozia czołgu T pięćdziesiąt pięć. Dokładnie to jest podwozie, które zaczęło swój żywot jako wóz zabezpieczenia technicznego W Z T jeden.
Drodzy Państwo, jeżeli
Obok mamy radar, który również nie był pierwotnie mobilny, a to umieszczony jest na podwoziu, które było wcześniej używane jako podwozie Skada, wyrzutni pocisków balistycznych.
Odznakę pilota wojskowego, zwaną przez wielu gapą.
O, i tu mamy jeszcze ciekawostkę. Samochód transportowo-załadowczy, nie, to jest konkretnie transportowy, z pociskami do Newy.
Takie było po prostu humorystyczne nazwanie te, te, tego, tego orła, który zagościł na mundurze, było takie.
Takie same jak na wyrzutni.